W systemie E R P hermes S Q L istnieje możliwość definiowania własnych parametrów kontroli jakości, które mogą obejmować parametry mierzalne, na przykład długość, szerokość, grubość z określeniem prawidłowej wartości oraz dopuszczalnych odchyleń, parametry mierzalne, na przykład długość, szerokość, grubość z określeniem prawidłowej wartości oraz dopuszczalnych odchyleń, listy wyboru w formie słowników, które umożliwiają wybór opcji z określonej listy parametrów, na przykład czy materiał posiada rysy, głębokie, śladowe nie zawiera, czy surowiec zawiera zanieczyszczenia, tak, nie, w niewielkim stopniu. Oraz parametry opisowe, umożliwiające wprowadzenie dodatkowych informacji, na przykład numeru partii surowca poddawanego kontroli jakości. W systemie hermes S Q L można dodawać zarówno załączniki przedkontrolne, na przykład informujące o tym, co powinno być sprawdzone w procesie kontroli jakości i gdzie znaleźć te informacje, jak również pokontrolne, które mogą zawierać dokumentację dotyczącą uszkodzeń lub załączniki z zaleceniami pokontrolnymi.